Procedurę, którą teraz zademonstruję, to będzie naprawa całkowicie na gorąco. Mówimy o metodzie jednostopniowej, gdzie wypełnienie kanału uszkodzenia i wkład naprawczy zostaną wygrzane w prasie wulkanizacyjnej. Przygotowanie do naprawy to oczywiście odtłuszczenie powierzchni w okolicach uszkodzenia. Po odtłuszczeniu wnętrza wykonujemy kalibrację kanału, obustronnie oczywiście. W sytuacji, kiedy sprawdzając miejsce uszkodzenia wewnątrz wyczuwamy delikatnie kłujący drucik, powtarzamy czynność kalibracji. Ponieważ wzmocnienie zrobimy wkładem na gorąco i wypełnienie mieszanką, dlatego przygotowujemy od razu powierzchnię pod wkład. Przygotowane powierzchnie czyścimy. Ponieważ aplikacja na gorąco wymaga stosowania cementu black cement, kanał uszkodzenia i powierzchnię w oponie smarujemy ciemnym preparatem, który w uproszczeniu nazywamy klejem na gorąco. Podczas smarowania powierzchni dostateczna ilość cementu, czego black cementu dostaje się do kanału uszkodzenia, dlatego nie ma potrzeby smarowania czymś specjalnym samego kanału.
Czekamy do wyparowania. Wręcz wskazane jest, abyśmy, ponieważ powierzchnia odparowuje błyskawicznie, abyśmy ewentualne nadmiary czy zacieki, które powstają, usunęli mechanicznie. Żeby podczas wypełnienia kanału nie nastąpiło, czy podczas ogrzewania wypełnionego kanału nie nastąpiło gazowanie. Do wypełnienia ka- kanału użyjemy materiału surowego, którego odcinamy sobie odpowiednią ilość z rolki. Materiał jest zabezpieczony folią. Powierzchnia posmarowana w oponie do aplikacji jest gotowa. Sprawdzamy czystym metalowym przedmiotem, czy wewnątrz odparowało. Nie, wewnątrz mamy jeszcze mokry preparat. Czekamy kilka chwil do wyparowania również tego preparatu w kanale uszkodzenia. Jeszcze wyraźnie brudne miejsce. Czekamy jeszcze kilka chwil. Ponowna kontrola. Tym razem przedmiot metalowy jest czysty. Możemy wypełnić kanał mieszanką. Zdejmujemy folię ochronną i począwszy od wewnętrznej części opony, czy wewnętrznej strony, wpychamy mechanicznie, starannie, raz przy razie, starając się nie napchać tam powietrza, tylko materiału surowego, wypełniamy ściśle kanał. Ponieważ przepchanie tej, tego materiału surowego komplet na wylot opony staje się niemożliwe, ponieważ to się bardzo szybko klei, łączy, odcinamy ten nadmiar i staramy się ten materiał tutaj w miarę równo wewnątrz opony wyłożyć. Może być delikatnie wystający. To jest materiał plastyczny, który w procesie wulkanizacji na gorąco bardzo ładnie popłynie, wypełniając kanał. Na tak przygotowaną powierzchnię, już bez potrzeby stosowania jakiegokolwiek preparatu, aplikujemy materiał naprawczy na gorąco, czyli łatę typu V E R.
Po zdjęciu folii dociskamy również starannie. Preparat uszczelniający czysto teoretycznie można by było aplikować po wulkanizacji, ale po wulkanizacji na gorąco opona staje się gorąca i preparat niekoniecznie spenetruje w tę mikroporowatą fakturę, którą ma uszczelnić, a może czasami za szybko odparować i wtedy będzie się z opony łuszczył, zwijał i nie będzie skutecznie uszczelniał. Dlatego najkorzystniej cieniuteńko aplikujemy go tylko na powierzchni nieprzykrytej łatą i wszystko w takim stanie pójdzie do wulkanizacji gorącej. Oczywiście jeszcze musimy skontrolować, jak wygląda kanał uszkodzenia od zewnątrz. Ponieważ jeżeli, jeżeli mieszanka nie udało nam się jej dostatecznie dużo wypchać na zewnątrz, to możemy to z powodzeniem zrobić od strony wewnętrznej, zewnętrznej, czyli uzupełnić brakującą część kanału, zostawiając nawet przesadnie dużo materiału wypełniającego jako taki element, który ma być ściśnięty bardzo mocno w termopresie. Przesadnie dużo zostawiam, choć nie byłoby żadnego uzasadnienia, żeby to w istocie było aż tyle. Ale zostawmy tak, jak jest i zamontujemy to w prasie wulkanizacyjnej. Warunkiem koniecznym do wygrzewania wkładów naprawczych jest zapewnienie im podczas wulkanizacji docisku na całej powierzchni, czyli wkład naprawczy, który znajdzie się w oponie, musi się znaleźć absolutnie na całej powierzchni grzałki. Jeżeli ten wkład naprawczy fragmentem nie będzie dociśnięty, to na pewno to miejsce nie będzie trzymać.
Dlatego grzałka, wielkość grzałki determinuje możliwość użycia prasy do wulkanizacji wkładu. Mocujemy oponę z zaaplikowanym wkładem na dolnej grzałce, na dolnej płycie termopresu, tak aby zapewnić mu prawidłowy i centralny docisk. Urządzenie jest absolutnie symetryczne, a więc jeżeli umieścimy od zewnątrz grzałkę centralnie na uszkodzeniu, to wewnątrz jest to absolutnie środek. Blokujemy grzałkę prasy wulkanizacyjnej bolcem i w zależności od jaką prasą dysponujemy, czy to jest prasa mechaniczna, czy pneumatyczna, wykonujemy odpowiedni docisk. Każde urządzenie taką instrukcyjną jakby siłę docisku ma określoną. Tu w tym przypadku to jest śruba dynamometryczna, ściśnięcie elementów śruby, elementów sprężyny w jeden blok gwarantuje, że siła docisku jest absolutnie wystarczająca. Czas wulkanizacji obliczamy z grubości opony, czyli przy normalnym użytkowanym egzemplarzu, gdzie grubość bieżnika razem z konstrukcją wynosi około piętnaście do dwudziestu milimetrów, razy cztery minuty to jest osiemdziesiąt minut czas wygrzewania. I taki czas ustawiamy na minutniku. Po zdjęciu z termopresu mamy gumę zwulkanizowaną. Oczywiście, ponieważ nałożyliśmy tego materiału zdecydowanie za dużo, to on musiał popłynąć rowkami. Te wypływki, one nie są nigdzie połączone z oponą. Trzeba je po prostu usunąć po lekkim podważeniu. Podcinamy nożyczkami, nożem, tak aby maksymalnie rowki stały się na nowo drożne. Kanał uszkodzenia znajduje się tutaj, więc ten element trzyma się jako jeden blok, więc go zostawiamy. Oceniamy również, jak zwulkanizował wkład naprawczy. Wkład naprawczy jest całkowicie zwulkanizowany. No. Ponieważ jest gorący, tylko będę szpikulcem. Te fragmenty, gdzie docisk był najlepszy, guma dublująca popłynęła idealnie. Tutaj jest pokazana krawędź grzałki dolnej, a więc ten fragment nie popłynął, nie zmienił jakby struktury, natomiast jest materiałem zwulkanizowanym. Ponieważ jest zastosowany uszczelniacz, w związku z tym naprawa musi tylko poczekać do ostygnięcia i jest całkowicie proces wulkanizacji zakończony.
Optymalnie byłoby, gdyby powierzchnia grzałki pokryła jeszcze ten narożnik. To wynika czasami z minimalnego przesunięcia przy docisku, dlatego wulkanizacja jednoetapowa, gdzie materiał naprawczy grzany jest na termopresie, wymaga bardzo, bardzo precyzyjnego umieszczenia na grzałkach termopresu, a w ogóle skoro mamy do dyspozycji wkłady, które wulkanizują chemicznie, to stosowanie tej technologii wygrzewania łat, za wyjątkiem zakładów bieżnikowania opon, w zasadzie nie jest wymagane.